Witam was wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. I dzisiaj zajmiemy się dodatkiem Krew i wino. Tak więc bez mojego nudnego pitolenia zaczynamy.
Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dumny nie będzie.
Aha, znak herbowy, no spoko. <clears throat> Są ci rycerze? O, bogato zbroienie.
Geralt z Rivii.
Ha!
Zbroi.
Siadaj, Wiedźminie.
Jacyś bogaci są ci rycerze. Czyli dużo zarobię. <laughs>
Znalazłem waszą wiadomość na tablicy ogłoszeniowej.
Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta.
Milton de Peyrac-Peyran i Palmerin de Launfal. Dobrze was widzieć po latach.
Zapewniam, że radość jest odwzajemniona.
Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę.
No proszę.
Pakowaliście się w jakąś awanturę?
Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag, pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz, więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła.
Pomogę. <laughs>
Jesteśmy rycerzami z Toussaint, a to zobowiązuje. Obaj ślubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z grasantami.
Czyli macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi?
Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy.
Nie wystarczy.
Trzeba dać im szansę. Nie raz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia.
Ale bardzo rzadko.
W tych stronach to się nie zdarza.
Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
No to faktycznie, powodzenia ci życzę.
Niech będzie.
<laughs>
Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka Palmerina zawiedzie.
Znakomicie! Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów.
To co, po kielichu?
<laughs> Kurwa, wiedziałem.
Słyszycie? Chyba wasi grasanci przybyli.
Zatem wyjdźmy ich powitać.
Kotek spierniczaj.
Słuchajcie, niegodziwcy!
Kurwa, ale potężne te zbroje. Takie całe ze złota jeszcze.
To do nas!
A do kogo? Do niej?
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka.
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was.
No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
<laughs> Ty kuźwa.
Nie, czekaj, Zor! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi.
Wydaje mi się, że ich sumienia pozostają niewzruszone.
Próbowałeś, przyjacielu. Dość gadania! Na honor! Wyzywam was wszystkich! Za Toussaint! Za Beauclair! Na żurawia! Brońcie się, psie syny!
Nigdy się nie nauczycie.
A ten bez szybko padnie. Goodbye.
Goodbye. Kiepscy ci rycerze. Ja wszystkim trzeba wyrżnę.
Za tu są!
Kończę.
Za tu są!
No, za tu są.
Za tu są! Za honor!
No, ile mam czekać?
I to było na tyle.
Czemu oni nie wychodzą?
Prawie.
Przecież już po wszystkim. Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku.
Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są.
Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz.
No niestety.
Czas wracać do domu.
Wrócimy, przyjacielu. Chodź, Geralt. Musimy przedstawić ci nasze posłanie.
A mogę sobie ich pozbierać, aby? Będę dozgonnie wdzięczny. Serio.
No to mówcie, co was tutaj sprowadza?
Oni wszystkich rozkradną.
Musimy ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Bo tradycja...
Bo tradycja w Toussaint to rzecz święta. No dobrze.
Cny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krążą. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił, wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź tedy na wezwanie! Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc, jednako w sercach możnych, jak i ubogich.
<laughs> Jakie bestii.
O pomoc błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta, jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta.
A tam było więcej napisane. <laughs> O. <clears throat>
Odpowiesz na jej wezwanie?
No bo, tylko dać nie pozbieraj tamtych.
Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej bestii. Jak rozumiem, chodzi o potwora.
Z całą pewnością. Choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób.
Uj, uj.
Mamy rysunki zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestię. Ale każdy jest inny. Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią.
Ile osób zabił ten potwór?
Dwie. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze, z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć.
Slenderman, tam jakaś ośmiornica.
Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni.
A jakby wampir czy coś.
A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa.
Ech, przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów. I okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze.
Chyba nie zamierzasz odmówić.
Ech, nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej hm, wymagająca.
Zatem przyjmujesz zlecenie! Znakomicie!
Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy, szukając cię po gościńcach, a czas nagli.
Jestem gotowy, mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi.
Ha! Zatem do Toussaint.
To tu są!
No a tam miałem tyle do pozbierania. No to żegnaj. W Oxenfurcie i Novigradzie. Wiem, że się kryje, bo wszystko żem poodkrywał. Oprócz tego gryfa na jednej wyspie w... W, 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 w. Na tych wyspach tam. Nie wiem, jak to się zwała ta kraina. Na pewno sobie przypomnę, jak zwykle na końcu. <laughs> Albo po odcinku. Skellige, o.
Toussaint, kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
Ładna kraina. Mógłby tu zamieszkać.
No, trochę się w Beauclair pozmieniało przez te parę lat.
Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz.
Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaplę.
Ło kuźwa. Aż tors mi zniknął. <laughs>
Za moją panią! Ślubowałem, że zabiję!
Była ci ochota?
Easy peasy. Aj, teraz zrypałem. Goodbye.
Porywanie się na olbrzyma w pojedynkę nie było zbyt rozsądne.
Bo też i miłość nie jest rozsądna. No, Guillaume, której to pannie ślubowałeś, że zabijesz dla niej potwora, hmm?
Najpiękniejszej.
Królowej? <laughs>
Jeśli nie chce wymieniać jej imienia, to niech nie mówi.
Nie znam was, panie. Nie wyglądacie na rycerza. Ale winien wam jestem stokrotne dzięki, żeście mi przyszli w sukurs. To wam się należy trofeum.
Przyjmuję trofeum, czemu nie? Może znajdzie się ktoś, kto za nie zapłaci. Dobrze ci szło z olbrzymem. Masz jakieś doświadczenie w walce z potworami?
Nie, nie mam. W Toussaint walczymy głównie z grasantami, ale poprzysiągłem, że przyniosę damie mojego serca łeb monstrum, wzorem słynnego Gottfryda, pogromcy olbrzymów.
Chyba nie zamierzasz polować na bestie.
No to to faktycznie nawiązanie do baśni.
Lepiej zostawić tę sprawę Geraltowi.
Czeka na mnie inne wyzwanie, a Geralta zainteresuje pewnie, że niedawno doszło do kolejnego ataku.
Rzeka wyrzuciła ciało na brzeg, w zakolu przy Kuroliszku. Są tam gwardziści Damiena de la Tour, którzy szukają śladów.
Gwardziści szukają śladów? No to lepiej jedźmy tam od razu, zanim wszystkie zadepczą.
<laughs> Bo zadeptali.
Ruszajcie. Ja powiadomię jej miłość, że Geralt przybył. Spotkamy się potem na błoniach turniejowych przy namiocie Guillaume'a i zaprowadzę cię do księżnej.
Dobra. Biedny koń. Nie, nie to. Miecz srebrny plus dziesięć, to mi się podoba. <clears throat> Ja to szybko naprawię, dobra. No to prowadź.
Odważny ten Guillaume.
Palmerin dbał o jego wychowanie. To jego krewniak.
Dobra.
Swoją drogą ciągle nie mogę się przyzwyczaić do waszej rycerskiej mowy. I do tego, że raz mówicie kwieciście, a innym razem zwyczajnie.
Dziwna taka jakaś.
Jesteśmy błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej pani. Gdy występujemy w jej imieniu, zobowiązuje nas tradycja.
Gdzieś było nad rzeką, a tu jedziemy, jedziemy. A jest rzeka. <laughs>
Nie ma nikogo? Hmm. Pewnie już zabrali ciało.
Rozejrzyjmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyli. Podkute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Chodź, zobaczymy, gdzie poszli. Szli wzdłuż linii wody.
Może ciało leżało na brzegu.
Trupojady, ostrożnie. No chodź.
Nie ten znak.
A skąd tu trupojady?
Zwabił je zapach krwi. Szukajmy dalej. Wszystko, co niesie nurt, osadza się na tej płciźnie.
Tak, strasznie tu cuchnie.
Krew. Gwardziści wyciągnęli te sieci z wody i pocięli je, żeby wyplątać poćwiartowane ciało.
W sieciach był ten trup. Trzeba na pewno było poćwiartowany.
Zanurkuję i sprawdzę, czy czegoś nie przeoczyli. Tylko rupiecie niesione przez rzekę.
Szukajmy dalej.
Jest coś. Też coś leży.
Sprawdzę jeszcze brzeg.
No trochę sprzętu się znalazło. Będzie co sprzedać. <clears throat> Oj. Coś mamy.
Spójrz. Ślad po zepchniętej na rzekę łodzi. Gwardziści załadowali na łódź wycięte z sieci ciało i gdzie się zabrali.
Tylko pytanie gdzie?
Musimy ustalić, gdzie. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać.
Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom i wiedzą, gdzie popłynęła łódź. Zapytajmy ich.
Jeszcze jedno. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem D L C. Mówi ci to coś?
D L C.
Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii.
Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś?
Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności.
D L C. D L C.
Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem.
<laughs> Kurwa.
A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości.
Co? Wielu miał wrogów?
O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać.
No to nie będę wracał.
Dobrze, porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody.
Przy piwku, o, czy tam przy kielichu.
Niebawem będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór.
Przecież ledwie co wróciłeś do Toussaint.
Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia.
Nie biorę twojego... A co jest w środku w ogóle, tak by the way? <clears throat> Aha. Pieszo mamy iść? Myślałem, że konno pojedziemy ten kawałek.
Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę. Gdy już obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anarietty.
Anarietty?
U księżnej pani, zapomniałem się. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość.
Przynajmniej ten jest w porządku.
Oto kuroliszek. Zaglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Nigdzie w Toussaint nie zjesz lepszej zupy z raku.
Zabijakę z północy ściągnęła, żeby bestią się zajął.
A co? U nas śmiałków niedostatek?
Co to? Skąd? Ale żeby pokonać bestię, nie starczy odwaga i
Książęcy urzędnik szuka pomocy. Pewnie będzie można dobrze zarobić.
Jeszcze się namczka.
To fajnie, jak zarobimy coś tam, ale najpierw zadanie.
Na honor!
Kurde.
Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet?
Nie inaczej, panie de Peyrac Peyran. Długo was nie widzieliśmy.
Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również.
Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raków?
Bo nie ma raków?
E, no, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone.
My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię.
Zaprosiliśmy do stołu dwóch ludzi, ale jako że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia?
Nazywam się Geralt.
Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac-Peyran.
Dajcie już spokój z tymi docinkami.
Przestańcie z tymi imionami.
Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii.
To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło, gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone.
Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie.
Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali?
Na drugi brzeg rzeki przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie.
Co? Przecież Corvo Bianco to włości barona Rossela. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje.
Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana.
Kto to był?
A to kto to jest?
Ta kobieta, która wyszła. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła.
Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być.
Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych, wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossel siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro.
A mówiłem Rosselowi, że w końcu się doigra. Ile można jechać na dawnej sławie bohatera?
To się porobiło?
Wierzyciele w końcu się połapali, że nici.
Winnicę kupili i ciul. Może ja kupię winnicę, ale się da.
Cóż, takie czasy.
Byłoby super i spoko.
Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów.
Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów.
No ale wolę ciało zobaczyć.
Dziękuję za gościnę, ale na mnie już pora. Pójdę obejrzeć ciało.
Corvo Bianco jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz.
Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki.
Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych.
A trzeba przez X, księżna.
Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu.
Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie i powodzenia, Miltonie.
Dobra. Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.